Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na film z serii Co jem w ciągu dnia, ale dzisiaj edycja będzie troszeczkę inna, dlatego że dzisiaj będą same mega szybkie posiłki. Jest to czas, kiedy nie mam za dużo czasu i wczoraj pokończyły mi się wszystkie moje takie, wiecie, meal prepowe posiłki, więc dzisiaj robię wszystko od zera, ale to musi być szybkie i smaczne, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania dalej. I od razu zaczynamy od śniadania. Będziemy potrzebować trzech jajek i robię omleta, którego kiedyś robiłam dosłownie codziennie przez, nie wiem, rok albo i nawet dłużej, aż już nie mogłam patrzeć na jajka. Jest to omlet złożony z dosłownie trzech składników. Jak się uprzecie, mogą być nawet tylko dwa składniki. I pierwszy etap, jaki musimy zrobić, to właśnie oddzielić białka od żółtek. I teraz do tej części, gdzie mamy żółtka, dodajemy trzydzieści gramów odżywki białkowej o smaku e, waniliowym. Jeżeli chcecie taki jak najbardziej klasyczny smak. Jeżeli nie chcecie dodawać odżywki, możecie tutaj użyć trochę proszku budyniowego, waniliowego i resztę wypełnić po prostu mąką, tak żeby właśnie było te trzydzieści gramów. I potrzebujemy jeszcze trzydzieści gramów jogurtu. Ja nie zawsze go dodaję, dlatego że też da się zrobić ten omlet bez jogurtu, ale po prostu tak jest dużo łatwiej i wtedy macie pewność, że nie ma żadnych grudek. Ja to po prostu użyłam skyru bez laktozy. Dodajemy odrobinę soli do białka. Potrzebujemy teraz miksera, trzepaczki i ubijamy białko na sztywną pianę. Dobra. Białko, jak widać, ubite. W razie co musiałam podłożyć rękę, chociaż ona pewnie by i tak mi nic nie dała. No i teraz miksujemy to, no lepiej byłoby inną, innym tym, tą końcówką, ale mi się nie chce. I zobaczcie, tu mamy taką konsystencję, ona dalej jest bardzo gęsta, ale jest jednak e, bardziej jednolita niż gdybyśmy nie użyli tego jogurtu. Ale tak jak mówię, ja już robiłam tak i tak i obie wersje się sprawdzą. Teraz nagrzewam już dosyć mocno patelnię. Biorę łyżkę, no i oczywiście etapami przenosimy białko do tych żółtek. Powoli już wszystko mieszam łyżką i tak naprawdę to będzie już koniec. Ja sobie tylko jeszcze pokroję zaraz e, truskawki. No i właśnie jeżeli chodzi o takie posiłki, które mają być szybkie, ale jednak wartościowe, to ja właśnie lubię robić sobie jakieś takie pancake'i i tak dalej, no bo okej, może nie trwa to wszystko pięć minut, no bo jednak trzeba to um, usmażyć na patelni, a szczególnie jeżeli właśnie robimy takie coś a la biszkopt w uproszczonej wersji, no to to się robi chwilę, Ale w tym czasie możecie albo posprzątać w kuchni, albo w międzyczasie się malować, po prostu robić wszystko, co musicie robić. I właśnie tego czasu nie marnujemy, a mamy fajny posiłek, który będzie trzymał nas na długo najedzonym i wszyscy będą zadowoleni. Ja często właśnie nagrywam takie filmy, gdzie pokazuję Wam, co jem w ciągu dnia. Staram się, żeby te posiłki też były ciekawe, ale czasami są takie dni właśnie jak dzisiaj, kiedy naprawdę y, dosłownie <laughs> walczę z czasem, ale nie chcę jeść niczego gotowego, tylko chcę mieć wszystko przygotowane, więc y, zobaczycie właśnie, co takiego sobie wtedy w takie dni wybieram. Mamy już gotową masę, przenoszę ją na patelnię. Patelnia jest sucha, ale właśnie dobrze nagrzana i wykładam. Dobra, i teraz po prostu rozprowadzam tą masę na całości patelni. Może nie w stu procentach, bo chcę mieć później jeszcze jakąś łatwość, żeby to przewrócić, ale ogólnie tak to powinno wyglądać. Zmniejszam ogień i zostawiam. No dobra, i co teraz? No co nie chcesz się ruszać? O, przenosimy. Ja tego nie potrafię ogarnąć, ale hop. A! No kurczę. Dobra, jest git. I teraz zostawiamy to, aż nie będzie gotowe z drugiej strony. Dobra, wyciągnęłam już omleta i teraz krem proteinowy czekoladowy. Ten jest akurat z Lidla, ale ja się Was właśnie jakiś czas temu pytałam, jaki polecacie i padały właśnie odpowiedzi takie jak ten, ale też dużo osób polecało ten marki Ani Lewandowskiej, gdzie jest Lewandowski na opakowaniu, więc stwierdziłam, że sobie najpierw spróbuję tego i dodaję tego kremu dwadzieścia gramów. Zobaczcie, jak pięknie się od razu rozpuszcza i naprawdę ten krem jest spoko. Ja go pierwszy raz widziałam, to tak, no nie byłam do niego przekonana, ale jest dobry, więc jak coś um, mogę polecić, tylko przypominam, że to nie jest krem um, dietetyczny, fit, mało kalorii, dlatego że on na sto gramów ma pięćset kilokalorii, ale mamy też szesnaście gramów białka. Oczywiście jakbym nie nagrywała, to to już by był mój koniec, tu bym wsypała truskawki i tyle, ale zróbmy tak, żeby było ładnie. Więc daję jedną część truskawki, druga część, kolejne truskawki. I tym sposobem takie fajne śniadanie mamy już gotowe i naprawdę zajęło ono dosłownie kilka minut. Jasne, że chwilę czekaliśmy, ale w międzyczasie pokroiłam truskawki, umyłam te naczynia, których używałam do przygotowania, więc nie marnujemy tutaj czasu, zabieram się za jedzenie i widzimy się potem. I witam na kolejnym posiłku. Teraz robimy kanapki, czyli coś mega szybkiego, ale tak, żeby makro się zgadzało. I powiem Wam, że ostatnio przeglądałam Instagrama i zobaczyłam, że ktoś je kanapki z Co to był? Wydaje mi się, że to był szpinak, że tam było jajko, ogórek kiszony i pomidory. I mi się przypomniało właśnie o tym połączeniu ogórek kiszony i pomidory. Więc poszłam do sklepu i kupiłam ogórki kiszone. Pomidory mam zawsze, bo je kocham. Nie wiem, na czym skończyłam, ale yy, robimy kanapki i wiecie, kanapki, można by było powiedzieć, ale co to jest w ogóle za posiłek, że to jest bez sensu i tak dalej. Jeżeli dobrze skomponujecie kanapki, one naprawdę mają sens. Wielką przewagą kanapek jest oczywiście to, że zawsze szybko się je robi. Więc ja biorę sobie trzy kromki. Nie chcę też jeść jakoś bardzo dużo, dlatego że zaraz, no nie tak zaraz, ale za niedługo <laughs> będę iść na siłownię, więc żeby nie było tak, że będę się czuła jakoś super ciężko i posmaruję je sobie serkiem kanapkowym ze skyrem. Tylko potrzebuję nóż. I ja ten serek kanapkowy kupuję w Auchan. I przygotowałam sobie jeszcze szpinak, więc położymy też to, co mamy w lodówce. No i teraz, jeżeli chodzi o białko, będzie to szynka i po prostu na całości kanapek rozłożę sto gramów, więc będę miała około dwudziestu do dwudziestu dwóch gramów białka. Tak na razie wyglądają kanapki i teraz właśnie przechodzę do ogórka kiszonego i kroję go w plastry. No i teraz wystarczy pokroić pomidory. I tak wyglądają już moje gotowe kanapki. Powiem Wam, że bardzo nie mogę się doczekać, żeby ich zjeść, bo teraz będę katować to połączenie, które mega mi smakuje, więc kilka minut i drugi posiłek gotowy.
I mean, woof, the way she smelled made my every cell scream rum bum bum bum. Huh. Who knew a Tinder date could make me feel this way? Now I'm in love and I'm ready to play. Wrote her a text like, hey baby, do you wanna hang out? But then she ghosted me. She run around, run around, run around, run around, run around in my head. I can't let go. No, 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 no. It's all I think about, think about, think about, think about, think about, think about her. What did I do wrong? What did I do wrong? Ooh, I like it, baby. Oh, why won't she date me? Did you remember what happened? Remember stepping to the club, right? Did you ain't turned it up, right? She was sweating to the song, you were looking all along, you even touched your ding dong, right? So tell me, what's in your face, plans? When you put your hands in her pants, or maybe when you hit the garden, peed in that car, kept acting like a rock star.
I jak widzicie, wykonuję teraz zakroki z deficytem, dlatego że wtedy pośladki są bardziej rozciągnięte, więc wykonują większą pracę i są one też takim kolejnym etapem, jeżeli chcecie sobie Na przykład pro-, progresować właśnie. Możecie robić najpierw klasyczne zakroki bez obciążenia, potem zakroki na przykład z hantlem, potem z talerzem, potem właśnie ze sztangą, a potem właśnie możecie na przykład progresować w ten sposób, że będziecie pracować na większym zakresie ruchu i, e, przez to będzie oczywiście ciężej, wtedy też nie weźmiecie już takiego obciążenia jak, e, przy klasycznych zakrokach. No i jest to fajna opcja, jeżeli zależy Wam na mocniejszym zaaktywowaniu pośladków.
Of course you will lose, yeah. If you're acting like a douche, of course you will lose, yeah. If you're acting like a douche, of course you will lose. If you act like a douche, of course you will lose, yeah.
If you act like a douche.
Of course you will lose, yeah.
If you're acting like a douche.
Of course you will lose, yeah. If you're acting like a douche, of course you will lose.
I pamiętajcie, że jak robicie to ćwiczenie, wasze biodra, kolano i kostka mają być cały czas w jednej linii. To nie może być tak, że kostkę dajecie na zewnątrz, czy kolana bardzo na zewnątrz. Jak zawsze mówię, że kolana idą na zewnątrz. Tak przy tej maszynie wszystko ma być w jednej linii i trzymacie się tutaj tych uchwytów z boku, żeby tak mocno wciskać się w maszynę i ciśniecie. Dobra, trening już zrobiony normalnie. On zajmuje mi około godziny. Dzisiaj robiłam osiemdziesiąt minut, bo jeszcze coś próbowałam, e, nagrać. Teraz posiłek potreningowy. Białko trzydzieści gramów i do tego banan, dlatego że nie wracamy od razu do domu, więc mój posiłek numer trzy to jest właśnie białko i banan. Ale będzie jeszcze jeden przepis, więc proszę się nie martwić i będzie bardzo fajny. Dobra, jestem już z powrotem i powiem Wam, że bardzo nie mogę się do tego doczekać, bo wydaje mi się, że będzie super pyszne. I co będziemy potrzebować? Ryż, który już sobie ugotowałam i jak idealnie ugotować ryż, żeby nie był klejący, tylko taki idealny. Bierzecie powiedzmy, y, sto gramów ryżu i do tego wlewacie sto pięćdziesiąt mililitrów wody. Ja już się muszę powiedzieć, bo ja z matmy nie jestem najlepsza, ale chodzi po prostu o to, że jedną część do półtorej wody. I to musi być zimna woda. Możecie wcześniej jeszcze opłukać ryż. Dajecie garnek na ogień, przykrywacie mocny ogień, czekacie, aż się będzie gotować i jak się gotuje, to zmniejszacie ogień i gotujecie na małym ogniu przez sześć minut. I wtedy wychodzi Wam zawsze idealny ryż, więc ryż jest już gotowy i będziemy potrzebować mięsa mielonego. Ja używam wołowego, bo akurat było na promce i myślę, że to będzie fajnie pasowało. To jest coś, co znalazłam w Biedrze ostatnio i teraz właśnie otworzyłam, powąchałam i będzie idealne. I to jest, słuchajcie, Z tej firmy Mutti oni mają najlepsze pasaty, ale czekajcie, gdzie tu jest napisane, co to jest? Sos pomidorowy z papryką chili. I tu mamy bez dodatków cukru, w składzie mamy pasatę, mamy koncentrat pomidorowy, paprykę czerwoną, oliwę z oliwek, cebulę, pietruszkę, paprykę chili, bazylię i sól, więc naprawdę spoko. I myślę, że chyba zużyję całe opakowanie. I do tego fasola czerwona, kukurydza i jeszcze mozzarella, ale to na końcu. Natomiast wszystko już robimy na jednej patelni, więc nie będzie żadnego krojenia. Idealnie, tak jak mówiłam, szybkie posiłki, więc zapraszam Was tutaj bliżej. I ja robię od razu całe mięso, bo ono jest do dzisiaj, ale jak robicie jedną porcję, to sto gramów. I najpierw rozwalam. I od razu lecą przyprawy, czyli sól, pieprz, cebula i czosnek. I teraz całość mieszam i po prostu trzymam na ogniu tak, żeby to mięso się zrobiło. Dobra, i jak widzicie, mięso jest już gotowe, więc teraz wylewam tą pasatę, ale dobra, niech będzie cała. Zobaczcie, idealna porcja i to będzie dla nas jedzenie, w sumie dla mnie na dwa posiłki, dla Alana na jedno, dlatego że ja sobie robię sto gramów, Alan dwieście, a całość miała y, czterysta. Dodaję też całą puszkę fasoli. I jeżeli chodzi o kukurydzę, to tutaj wrzucę tak na oko. Jeszcze troszkę.
Na oko kilogram.
No nie, no to jest ze sto gramów. I dorzucę do tego jeszcze ryż. Wszystko sobie wymieszam i zostawię tak na patelni jeszcze na kilka minut, żeby to wszystko ładnie się połączyło. No dobra, i tak już wygląda gotowe danie. Teraz muszę jeszcze tylko posypać mozzarellą i teoretycznie możecie też to zrobić na patelni, ale później jak będziecie odgrzewać, to uważam, że jednak ym, no to będzie lepiej smakowało po prostu, jak dacie świeżą mozzarellę. Ja sobie wpisałam pięćdziesiąt gramów tej mozzarelli, ale to chyba trochę too much, więc dam no czterdzieści. I tak już wygląda dzisiejszy posiłek. Jak widzicie, dzisiaj głównie miałam trzy posiłki, czwarty, jeżeli liczyć po treningowy, ale ja zdecydowanie, szczególnie jeżeli mam mało czasu, wolę zjeść mniej posiłków, ale żeby one były większe i konkretne, dlatego że ja przez dłuższy czas jestem najedzona, nie myślę o jedzeniu i mogę skupić się po prostu na pracy, a gdybym jadła na przykład takie posiłki dwieście trzysta kilokalorii, no to stawiam, że już po dwóch godzinach byłabym głodna i zamiast pracować dalej, no to musiałabym robić kolejną przerwę, żeby robić sobie to jedzenie. Więc tak na co dzień, jeżeli zależy mi na tym, żeby te posiłki były szybkie i żeby to działało, ale nie chcę kupować y, gotowych jakichś tam dań czy zamawiać, to y, jednak właśnie takie posiłki sprawdzają mi się najlepiej. To teraz Wy mi napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze takie mega szybkie posiłki, które najbardziej lubicie robić, kiedy nie macie czasu, ale właśnie chcecie jednak jeść pełnowartościowe jedzenie. A ja już dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Do zobaczenia! Pa!